Ewangelia o przemienieniu zupełnie inaczej brzmi w drugą niedzielę Wielkiego Postu, a inaczej szóstego sierpnia. W sierpniu bardziej patrzymy na chwałę Jezusa. Patrzymy, w jaki sposób On przekonuje uczniów o swoim bóstwie. Natomiast na rozumienie tej Ewangelii dzisiaj przede wszystkim rzutują słowa jednego z komentatorów, świętego papieża Leona Wielkiego, który mówi o tym, że to wydarzenie można patrzeć w perspektywie Paschy, że Jezus po to ukazuje uczniom swoje bóstwo, aby nie ulękli się krzyża, aby nie ulegli zgorszeniu, aby widząc Jezusa poniżonego, zelżonego, umęczonego, umarłego, pamiętali, że to jest Bóg, że to nie jest zwykły człowiek. Zatem my także możemy tę Ewangelię odnieść do naszego życia jako pewne umocnienie. Umocnienie na czas Wielkiego Postu. Doświadczenie Bożej obecności, doświadczenie Bożej chwały. W jaki sposób zatem to doświadczenie się może dokonać dzisiaj, w tym Wielkim Poście? Jezus rozpoczyna to wydarzenie od wybrania uczniów i wędrówki w górę. Apostołowie Piotr, Jan i Jakub byli rybakami, zatem ich naturalnym środowiskiem, ich naturalnym otoczeniem nie była góra. Pewnie rzadko wybierali się w góry, po cóż zresztą mieliby to robić. Turystyka górska to, to raczej bardziej współczesne czasy. Ale podejmują trud, robią coś zupełnie innego niż zwykle. Robią coś nowego, pozwalają się Jezusowi, Jezusowi poprowadzić w to, co nieznane, aby może zobaczyć nową perspektywę świata. I to jest chyba pierwszy krok do, do tego, by przeżyć pewne doświadczenie głębokie duchowe, które będzie umacniające. Pozwolić sobie na zupełnie nowe doświadczenia. Pozwolić poprowadzić Jezusowi w nieznane.
Dalej, gdy Jezus się modli, apostołowie posnęli, może ze zmęczenia. Czasami tak jest, że gdy po dużym wysiłku, gdy zdobędziemy jakiś szczyt, osiągniemy zamierzony cel, to myślimy, czas odpocząć, wreszcie można usiąść i się rozejrzeć. To nieliczni są tacy, którzy wchodząc na szczyt, zaraz sobie myślą, który szczyt będzie następny. Zwykle dajemy sobie chociaż chwilę na to, by, by się ucieszyć osiągniętym sukcesem, osiągniętym celem. I tu apostołowie posnęli. I to jest pewne niebezpieczeństwo, że w momencie, kiedy daję się poprowadzić Jezusowi w nieznane, pozwalam sobie na sen, na jakąś ospałość, na jakąś wyłączam się z tego Jezusowego prowadzenia. Jakoś uciekam może w siebie, uciekam w zmęczenie, uciekam w to, dostrzegam swoją słabość i jej jakoś ulegam. Kolejny element tego doświadczenia wydaje się być dla apostołów trudny. Z jednej strony jest to zachwyt, gdy widzą przemienionego Jezusa, widzą Mojżesza, widzą Eliasza, ale jednocześnie czują lęk wtedy, gdy, gdy zjawia się obłok, który ich, który ich ogarnia. My czasem kojarzymy doświadczenie religijne, doświadczenie duchowe z czymś przyjemnym. To znaczy z doświadczeniem głębokiego pokoju, radości, harmonii, jakiegoś błogostanu, doświadczenia Bożej miłości, że będzie nam tak dobrze i miło. A tymczasem doświadczenie duchowe może być nieprzyjemne. Ono może wiązać się z lękiem, z pewną trwogą. Może się wiązać z odczuciem, z odczuciem pustki, z odczuciem jakiejś obcości, tego też niezrozumienia tego, co się dzieje. Ale to nie znaczy, że, że, że w tym Boga nie ma. To nie znaczy, że Pan Bóg także w ten sposób nie chce w jakiś sposób się z nami spotkać. Właśnie w taki przykry. To jest zastanawiające, że w dzisiejszej prefacji przewidzianej na drugą niedzielę Wielkiego Postu jest mowa o tym, że Jezus objawia, że przez cierpienie można dojść do chwały zmartwychwstania. Przez cierpienie. Przez cierpienie, które może być także doświadczeniem duchowym. Cierpienie, które może mnie jakoś też oczyścić w spotkaniu z Bogiem.
I wreszcie apostołowie po tym doświadczeniu milczą. Akurat Łukasz nie dodaje, że Jezus im przykazał, żeby milczeli. To czynią inni ewangeliści. Ale to jest też zastanawiające, że po takim doświadczeniu duchowym z jednej strony jest ochota się tym podzielić. O tym mówiłem tydzień temu, kiedy rozważaliśmy kuszenie Jezusa na pustyni. Mówiłem o tym, że Jezus dzieli się z innymi ludźmi, ze swoimi najbliższymi, swoim doświadczeniem duchowym. A dlaczego tutaj apostołowie milczą? Może dlatego, że głębokie doświadczenie Pana Boga wymaga czasu i zrozumienia, odkrycia znaczenia, co Pan Bóg przez to chce im powiedzieć, co chce mi odkryć, jaką drogą chce mnie poprowadzić, jakie to doświadczenie niesie treść do mojego życia, co nowego w nie wnosi. Na to potrzebuję czasu. Też może nie tyle przegadania, ale właśnie skupienia. I dobrze, że w Wielkim Poście mamy dni skupienia, mamy rekolekcje, czas, kiedy więcej słuchamy i Boga, i innych ludzi, ale też, ale też tego, co się dzieje w nas samych, bo wtedy właśnie to doświadczenie nabiera głębi, nabiera znaczenia. I wtedy, gdy to znaczenie odkryję, będę się nim mógł dzielić dalej. Nie od razu. Tak jak apostołowie, przecież to przemienienie pańskie nie jest tajemnicą. Pojawia się u wszystkich ewangelistów, u ewangelistów synoptycznych. Oni pokazują, że, że to rzeczywiście miało miejsce. Ale mówią o tym, gdy zrozumieli, że Jezus rzeczywiście jest Bogiem, że Jezus zmartwychwstał. W momencie, gdy doświadczyli Jego męki i zmartwychwstania, odkryli także znaczenie tego wydarzenia w ich życiu, które miało ich być dla nich też umocnieniem. Umocnieniem na chwilę trudu i cierpienia. Niech zatem także nasze spotkania z Panem Bogiem i te powszednie, i te takie nadzwyczajne, głębokie, niech będą dla nas umocnieniem na, na to, co nieznane, bo nie wiemy, co jeszcze Pan Bóg dla nas przygotował.